Siemano, jesteśmy na top sto. Wiedziałem, że zepsuła.
Przepraszam.
Siemano, jesteśmy na top sto Reziego.
To Reziego.
Dzisiaj bierzemy udział w nagrywkach do Reziego filmu na pięć milionów subów. Zabieramy was ze sobą.
Ten?
Spotkaliśmy tutaj naszego znajomego Bartka, pl- plana drinka, lokowanie produktu.
Siema.
Ustaliliśmy, że kto wygra z nas, odpala drugiej osobie tysiąc złotych, więc już mamy trzy procent szansy. Trzeba to przybić.
Przybijamy.
Bartku, jak wrażenia z pierwszych minut?
Bardzo mi się podoba w sumie. No toalety są. Pogoda jest.
Widoczki są takie o, proszę. Robimy unboxing worka S F D, pakietu startowego.
Suchą, suchym prowiantem.
Co my tam mamy?
A, chrupki, pidonik, energy drink.
Energy drink, drink.
Okej.
Bartek by zrobił drinka. Batonik.
Batonik, masełko orzechowe. Mm, kolejny batonik. U, witaminki. E, wafelki. Kolejny batonik. I cola lemon.
Cola lemon. Mm.
Fajnie, fajnie, dzięki Rezi.
Jak widzicie, musieliśmy ustawić się w grupach dwudziestoosobowych, konkretnie w pięciu takich grupach, przed ikonkami. Jeszcze nie wiedzieliśmy, co one oznaczają, tylko się domyślaliśmy. Rezi nam nic nie powiedział, powiedział, żebyśmy się ustawili tak jak w Squid Game przed ikonką. No więc zrobiliśmy to. No i co? Trochę się ponapinaliśmy, mówimy Mustang, o, to się ponapinamy, pokażemy bicepsy, ale to, co nas czekało, to możecie zobaczyć za chwilę. Oglądajcie dalej, kibicujcie nam i trzymajcie kciuki.
Sam mnie urządziła.
Hej Bartek, Bartek. Jesteśmy po pierwszej konkurencji, wybraliśmy konia. Było do wyboru jeszcze gaming, siła i do tego jeszcze o, parasolka i przycisk YouTube. Wybraliśmy konia, postawiliśmy na swoje umiejętności.
Ale prze, przekminiliśmy to, bo nie wiedzieliśmy, jakie będą konkurencje. No i tak myśleliśmy, co to może być? No i wymyśliliśmy, że koń to może być bieganie. I udało się.
I okazało się, że było to bieganie. Teraz macie kilka przebitek z tego biegu.
No i udało się, Bartek, pozycja trzecia.
Trzecia.
Ja byłem chyba szósty albo siódmy, Ewcia była ósma i przechodzimy.
Trzecie miejsce.
Dziesięciu przechodziło, dziesięć odpadało. Tutaj możecie zobaczyć, jak ci, którzy wybrali ikonkę siły, musieli zmierzyć się w konkurencji siłowej na trzymanie szklanej kuli przed sobą.
Tutaj takie poboczne y, challenge.
No i następne zadanie, czyli jak kojarzycie Squid Game, ikonka parasolki, musieli wydrapać kółeczko na ciastku za pomocą igły.
Quiz? Tak uważasz? Na temat, na temat YouTube'a myślisz? Okej. Czeka was zadanie, które jest bardzo proste.
Aha. Jak ty tak mówisz, to wiesz co?
Macie minutę, żeby się podzielić na dwa równe zespoły.
Przed chwilą Ewcia podsunęła Reziemu pomysł na to, żeby nazwał teleturniej Thunderiadą. No i zobaczcie, jak było to w odcinku. Tutaj widzimy, że zbieramy się już na kolejną konkurencję. Ze wszystkich pięciu konkurencji odpadła dokładnie połowa uczestników, a to oznacza, że zostało nas pięćdziesiąt osób. Ale widzicie, słoneczny patrol biegnie, biegnie, biegnie do kolejnej konkurencji, którą jest dmuchany tor na wodzie. Zaraz go zobaczycie i się zdziwicie. Startowaliśmy praktycznie w odstępach paru sekund, czyli bardzo dużo osób, bo pewnie około czterdziestu było równocześnie na tym torze. Było ślisko, mokro, ludzie się przewracali, wywalali, przewracali do wody, no i wszystkie chwyty były dozwolone. Najlepsze trzydzieści osób przechodziło dalej. Jak widzicie, wskakujemy do wody, no bo nie można być suchym na tym torze. Ale jak nam poszło, zaraz wam opowiemy. Zobaczcie, jak ci ludzie się tutaj przewracali.
Remi, Remi, co teraz zrobiliśmy?
What's up? Zrobiliśmy ten tor. Jak było?
Jak było?
<laughs> Było strasznie ciężko. Trzy razy wpadłem na pierwszej przeszkodzie, ale potem już jakoś poszło. Nawet i Ewci pomogłem, <laughs> wciągając ją gdzieś tam na górę. Było turbo ciężko, ręce takie spompowane, w ogóle przechodzisz, nie łapiesz y, jakikolwiek oddech, ale lecisz dalej na takim full skupieniu. Przepływasz, dobiegasz na metę i masz taki koniec.
A ile osób jest, a ile zostaje?
Odpada teraz dwadzieścia osób, startowało pięćdziesiąt, trzydzieści z nas przechodzi dalej. Z nas, bo my przejdziemy. Zobaczycie. Oj, jak to się źle zestarzało. Odpadła nam tutaj Ewcia.
A tutaj jest właśnie ten tor przeszkód, a, przez który odpadłam. Ale naprawdę jest czadowy. I tak, wchodziliśmy. Tutaj musieliśmy zeskoczyć, tam dookoła. Zeskakiwaliśmy z tego. Tutaj jeszcze płynęliśmy i hopala. I na środku był, e, była meta. Dostaliście się! Woo!
Jeszcze zostajemy przynajmniej godzinę. Spodenki swoje.
Jeszcze godzinę przynajmniej na jedzonko jest, więc jest okej.
Co najmniej obiad, co najmniej obiad. Ogólnie jesteśmy zniszczeni. Teraz czekamy na ostatnią konkurencję. Ewcia już odpadła niestety, odpadła. Eee, przeszedłem dalej. No i razem z Bartkiem będziemy teraz walczyć o następne awanse, bo teraz już chyba ostatnia konkurencja dzisiaj. No i jak przejdziemy dalej, no to zostajemy tutaj na noc. Jest ciężko.
Hejo! Jest dziewiętnasta piętnaście. Za piętnaście minut Remi startuje w ostatniej dzisiejszej, dzisiejszym zadaniu.
No i doczekaliśmy się. Ostatnia konkurencja tego dnia. W tym momencie wiedzieliśmy tylko tyle, że odpada dziesięć osób, a dwadzieścia przechodzi dalej. Zaprowadzili nas na wzgórze, żeby wyjaśnić zasady. Zasady były skomplikowane. Trzeba było zdobyć rozpałkę, krzesiwo, drewno i rozpalić wysokie ognisko. Wymyśliliśmy sprytny plan, żeby zrobić to w grupie. Zebraliśmy pięć osób, dwójka miała popłynąć po krzesiwo, dwójka miała zebrać drewno, a jeden podpałkę. O, zobaczcie, właśnie tam zbieram drewno.
Oni są na pewno w grupach. Na tysiąc pro. Z perspektywy kibica nie mieliśmy pojęcia, o co chodzi, ale krzyczeliśmy i kibicowaliśmy wszystkim.
Tutaj możecie zobaczyć, że jesteśmy zebrani wokół jednego ogniska. Gdy rozpalaliśmy pięć ognisk, jedno się przewróciło. Na nieszczęście było to akurat moje. Próbowaliśmy je uratować. Niestety, polegliśmy. No i tak właśnie odpadłem z top sto.
Nic, nic, nic.
Co zrobił Gracjan?
Przyniósł nawet w rękach płonące, płonące brzozy. Przyniósł mi pal, palące. Ja tym krzesiwem tam próbuję podłożyć, ale nie zajarało się.
No, się nie odpaliło, ale odpaliłeś najwięcej. Um...
Czek. Najwięcej ognisk.
Uhu. <laughs> Jest najlepszy.
Tak dobiegła końca nasza przygoda w filmie Reziego.
Jesteśmy, dojechaliśmy do naszego noclegu. Bohema nigdy nie zawodzi.
Jest dwudziesta druga trzydzieści i to jest nasz drugi posiłek dzisiaj.
Uuu.